Dostojni jubilaci, od pięćdziesięciu lat dzielicie wspólne troski i radości życia. Dla dobra założonej przed pół wiekiem rodziny, wychowania dzieci na dobrych i wartościowych ludzi. Lata wspólnego życia upłynęły wam w atmosferze aktywnej pracy dla własnego dobra, dobra rodziny i społeczeństwa. Różne to były lata, nie zawsze łatwe, może nieraz pełne trudności. Jednak dzięki ludziom takim jak Państwo udało pokonać się wszelkie trudności. Wasza dziś tu obecność świadczy o tym, że się udało, że byliście silni, zwyciężyła wasza miłość i głębokie poczucie obowiązku. Każdy z was przeszedł długą drogę życia. Wspólnie z drugą, najbliższą sercu osobą, cieszył się sukcesami, smucił niepowodzeniami. Przeżyliście razem Państwo, dzieląc dobro i zło, długie pięćdziesiąt lat przepełnionych troską swoich partnerów, dzieci, wreszcie wnuków, a może prawnuków. Za to wszystko, drodzy Państwo, należą Wam się słowa głębokiego szacunku i uznania.